Dokąd powiedzie nas ten, ten rok? Pyta Poezjada. W studiu P P T V spotkaliśmy się na jubileuszowym spotkaniu dziesiątym programu Sylwetki. Spotkało się prawie całe grono gości, których po kolei gościłam w ciągu roku i przeprowadzałam z nimi wywiady. A teraz jeszcze śpiewaliśmy kolendy, już wznosząc toast za nowy rok. Jeszcze nie wiedzieliśmy, jaki będzie ten dwa tysiące dwudziesty rok. Teatr Poezjada ze swoim spektaklem Tandem, czyli Miłość rozebrana w dwóch aktach, świetnie wpasował się w święto walentynek.
Czuję twój zapach pocałunków, słodki smak. Wszystko wiruje w bijącego serca takt. Czuję twój zapach pocałunków, słodki smak. Wszystko wiruje w bijącego serca takt.
To duża praca, ale duża radość z własnym autorskim spektaklem występować dla Was.
Tak, senna miłość, tak, tak, piękna miłość, tak, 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 prawdziwa miłość, tak, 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 słodka miłość, tak, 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 senna miłość, tak, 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 piękna miłość, tak, prawdziwa miłość, tak, słodka miłość,
Kradła się nutka dramatu i w miłość na scenie, i w świat wokół. Nastała era pandemii i smutno nam było opuszczać sceny teatru.
senna miłość, piękna miłość,
Oj, bardzo smutno. Na scenie zostały tylko cienie aktorów. Coraz mniej cieni i mniej, aż w końcu teatr zawiesił działalność na czas pandemii. Poezjada rozweseliła ten czas wiosenny konkursem Namaluj wiosnę. Oto kilka prac, różna technika, różny warsztat, różny styl.
gdy senna miłość rano budzi mnie,
Sami wybraliście zwycięską pracę.
otwieram oczy i widzę
Wygrała Aleksandra Kulik pracą Zielona planeta z makami.
Anioł miłości na swych skrzydłach uniósł mnie.
A poezjada cały czas w kreatywnej, namalowanej masce działa. Oto wieczory literackie, które zaproponowała Poezjada.
I teraz wiem, że ta miłość to nie był sen.
Dla dorosłych nowela Henryka Sienkiewicza Hania, dla dzieci wiersze bajkowe czytał Bogdan Dmowski.
Anioł miłości na swych skrzydłach uniósł mnie. I teraz wiem, że ta miłość to nie był sen.
W lamusie kurzyły się stroje teatru.
Tak, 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 senna miłość,
Słuchaj, słyszałam, że jednak będziemy grali.
piękna miłość, tak, tak, prawdziwa miłość, tak, tak, słodka miłość, tak, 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 senna miłość, tak, tak, piękna miłość, tak, tak, prawdziwa miłość, tak, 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 słodka miłość.
Ach, to niemożliwe, powiedział aktor. A jednak trwały przygotowania do teatru, który nagrany filmowo miał powędrować na spotkanie trzech teatrów online w Chorzowie. Przy prawie pustej publiczności
Senna miłość, piękna miłość.
wyświetlany był również nasz film Teatru Poezjada, nagrany, zrealizowany w studiu P P T V. A publiczność rozrzedzona była kotami teatralnymi. Poezjada zorganizowała kolejny konkurs
Kiedy noc się w powietrzu zaczyna, kiedy noc jest jak młoda dziewczyna, wszystko cieszy ją i wszystko śmieszy, wszystko chciałaby w ręce brać.
o właśnie czerwcowy, świętojański, fotograficzny, na pandemiczny kwiat paproci. Oto prace niektóre, niektóre, które spłynęły, fantastyczne.
Diabeł dużo jej daje w podarku gwiazd fałszywych z mięsnego jarmarku.
Jury w tym konkursie wybrało jako najlepszą pracę fotografię Aleksandra Barona.
Sztuczne gwiazdy do uszu przymierza i z gwiazdami chciałaby spać.
Oto jest ta praca,
Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa.
pandemiczny kwiat paproci. A w czerwcu noc cała czerwcowa z Łąki Świętojańskiej w Solingen przyniosła się do studia P P T V.
Zapatrzcie się w moje ręce, wsłuchajcie się w śpiew mów.
A patrzymy, czy już jesteśmy. O tak, jesteśmy online, online jesteśmy.
Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa.
I tam wystąpiło masę, naprawdę cała gromada polonijnych artystów, nie tylko z Niemiec.
Zapatrzcie się w moje ręce, wsłuchajcie się w śpiew mów.
A dziewczyny pletły wianki i miałyśmy wodę i wianki były wrzucane do wody,
Ale zanim dorwie zerą wokół idzie krokiem tanecznym przez ogród, dookoła przez senną ulicę, Dzwonią nocy ciężkie zausznice, a przy każdym tanecznym obrocie szmaragdami dzwonią kołki w płocie.
a chłopcy je łowili, oczywiście w kameralnym gronie, w czasach pandemii i tylko online ta noc świętojańska. W takiej grupie byliśmy. A tutaj wszyscy, którzy wystąpili, którzy się z nami łączyli, śpiewali, mówili wiersze, tańczyli.
Wreszcie do nas pod same okna i tak tańczy i śpiewa noc.
Poezjada w tym roku świętowała też piętnastolecie swojej działalności,
Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa.
a telewizja polonijna P P zrealizowała film o tym samym tytule Poezjada, który w konkursie dla dziennikarzy polskich i polonijnych o nagrodę Marszałka Senatu został wyróżniony.
Patrzcie się w moje ręce, słuchajcie się śpiewu. Ja jestem noc czerwcowa, królowa jaśminowa.
Miło nam, że naszą działalnością mogliśmy się do tego przyczynić.
Zapatrzcie się w moje ręce, wsłuchajcie.
I był taki krótki moment, że mogliśmy się spotkać na żywo, oczywiście w bardzo kameralnym, wyliczonym gronie, ale jednak, żeby powspominać tych, którzy odeszli od nas, wielkich artystów. Polonijni muzycy przygotowywali w repertuarze ich utwory. W szczególności wspominaliśmy odeszłą w tym roku Ewę Demarczyk i Piotra Szczepanika. A w tle pomalutku zbliżamy się, zatoczyliśmy duże koło cały rok i zbliżamy się znowu do atmosfery świątecznej przy muzyce Piotra Tomysa. A tu nasze grono całe, które wystąpiło w programie Spal żółte kalendarze. I już przygotowania do Wigilii. Wigilii emigrantów. Słowisko na żywo, które było puszczane na YouTube, na stronach Poezjady albo Joanny Murowskiej na YouTube możecie znaleźć. To słowisko na żywo było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A zaraz za nim na świeżo opłatek artystów. Nomen omen trzynasty opłatek artystów w formie patchworka świątecznego, ciepłego, czyli połączone nagrania bardzo wielu artystów polonijnych w dwa długie, przecudne, urozmaicone programy, których premiera była na YouTube w pierwsze święto, dwugodzinny program i w drugie święto.
To była premiera, nadal można kolędować, bo przecież do Matki Boskiej Gromnicznej do drugiego lutego możemy kolędować. Zapraszam Państwa na stronę YouTube Joanna Murowski albo Poezjada. I znowu nie wiemy, jaki będzie przyszły rok, jakie ślady po zeszłorocznym śniegu i świeże do nowego roku. No nie wiem, jaki będzie. No nie wiem, no nie wiem, jaki będzie. Ale sęk w tym, że życzę Wam całą garścią, by wszystkim w tym nowym roku wszystko grało. Poezjada życzy Wam, byśmy w nowym roku mogli znowu zdrowo żyć, przytulać się i spotykać. A więc do siego normalnego roku.